W ostatnim odcinku myśmy tutaj zalewali pikle i no wpadł nam w ręce taki jeden nieszczęśnik gumowy i też go zalaliśmy. To jest Picolas Cage, tylko że on nie ma imienia.
Tylko nie ma imienia, trzeba jakieś imię wymyślić.
Bo Picolas Cage to taka funkcja trochę.
Dokładnie, no.
To jest Vlad Palownik.
Tak.
Kumacie czacze?
Zwany wampirem.
Vlad Palownik. To jest pierwowzór dla hrabiego Drakuli.
Tak.
Ale tak naprawdę
Widzimy po nosie. Nos jest tutaj znaczący.
to jest Vlad Palownik. I słuchajcie, on miał taki wynikający z ciepła wewnętrznego, takie proste podejście do ludzi. Na zasadzie, że kochał wszystkich
A jak kogoś nie kochał?
i stwierdzał, że no możecie się ze mną nie zgadzać. Tak, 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 ale on nie był Drakulą, on był Vladem Palownikiem. To jest lepsze niż Dracula. Dracula co to miał? Takie ząbki, a ten kurna miał pale. Pale miał. Kurna, to były ciosane drzewa, tak? I teraz...
No to były ciosane drzewa, tak. Jak się ktoś mu nie podobał, to...
I on miał bardzo prosty sposób na opozycję. Możecie się ze mną nie zgadzać. Możecie mnie nie kochać.
Nie kochamy, tak.
Ja was nabiję na pal i wszyscy będą szczęśliwi.
My się z tobą nie zgadzamy.
Dla widzów o mocnych nerwach. O.
I to, proszę Państwa, jest nasz rebus.
I to. I to. I to jest nasz rebus.
Dokładnie.
Dajecie. My go tu zostawiamy wam. O. Żebyście nasycili oczy. Nasycili oczy, żebyście. Słychać?
Dokładnie tak. Syćcie oczy.
I tutaj zainspirował nas Vlad Palownik. I nasz kurczak tutaj będzie. On w ogóle już będzie kiedykolwiek piszczał jeszcze?
Jak mu zatkasz ten otwór na dole.
Aha.
Weźmiemy jakiś klej.
Syćcie.
Się, dokładnie.
Syćcie.
Syćcie się dokładnie.
Syćcie. Czyń honory, mistrzu. Czyń honory.
Jak tylko to mi się uda odkręcić.
Albo i nie. No Macieju, wyciągaj tą wspaniałą parówę.
Wyciągłem parówę.
Słuchajcie, tak w ogóle to nie są utopieńce, to nie są utopieńce. Myśmy tak doszli do takiego wniosku. To jest nasza wersja, więc to są topielce. Taka polska wersja.
Dokładnie tak. Mam tu paróweczkę, możecie sobie zobaczyć.
Jakby to miało jakieś znaczenie, to Polska. To potem wszystko zobaczycie na wersji zmontowanej. Są poważne sprawy.
Dokładnie tak.
Wiedział, jak się robi na dziewańce.
Prawda.
Wspaniały człowiek.
Konsystencja tego mnie martwi. W sensie...
Wiesz co, martwi cię konsystencja? O Jezu!
Nie, nie. No.
Słuchajcie.
Słuchajcie,
Jeżeli ktoś z nas kiedykolwiek był na naukach przedmałżeńskich, to o tym mówili.
Gdzie? Gdzie? Na których? Na których? Ja chcę na nie iść. A kto je prowadził? Gdzie?
Na tych o antykoncepcji. To jest dokładnie o czym mówili.
A to specjaliści sami tam.
No Boże, no to jest, że tak powiem.
Co żeś tutaj narobił?
Wszystko to jest po prostu, wszystko jest...
Co żeś narobił?
Coś mi ta chusteczka przypomina.
O jest, o jest. Dobra, to na razie odstawiamy.
Niekoniecznie, niekoniecznie da się spieprzyć paprykę, da się spieprzyć paprykę, koniecznie. <laughs> Nie wiem, co powiedziałem.
I...
Jedz, jedz.
A to... Oho, ho, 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 ho.
Jedz, jedz.
Jedz, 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 kochanie, za tatusia, za mamusię, ma.
Za mamusia.
Uuu. Ślinianki mi nie wyrabiają. <laughs>
<laughs> Ja zjadłem mały kawałeczek.
O, gorąco mi się zrobiło.
O Jezus Maria.
Uuu. Vlad Palownik, teraz mógłbym jeszcze kogoś nadziać. Nie wie, co powiedział, bo kapsaicyna mu miesza w zmysłach.
Tak.
Głównie smaku. I też językowych kwestiach.
Zdecydowanie.
Od 40%, ale od 40% alkohol.
Tak, tak.
Czyli trzeba pić.
Trzeba pić do ostrego, no.
<laughs> Trzeba pić do ostrego.
I jeść smalec.
Nie chcemy więcej tutaj działań Vlada Palownika, ok? Nie chcemy.
Nie, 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 już nie chcemy, bo on już dzisiaj zrobił swoje.
On miał proste podejście do ludzi, ale my chyba zbyt proste.
Dokładnie.
Zbyt proste, no bo pal musiał być prosty. Był ostry, prostolinijny i on, że tak powiem, miał bardzo bogate życie wewnętrzne. Oddawał tobie, co krył w sobie, tak, nie?
Nie, to ludzie mieli. On lubił wnętrze innych ludzi.
To oni lubił zgłębiać wnętrze innych ludzi.
Tak, dokładnie.
Był bardzo uduchowiony. To jest wszystko stworzone na potrzeby filmu, tak? Może tam poza jakimiś paroma scenami, które też nie wiem, czy coś ty zrobił temu kurczakowi.
Nic. Urwałem mu głowę i odpadły mu oczy.
Padły mu oczy, to jest w ogóle możliwe? O mój Boże.
Nie chodzi o mnie, to nie te oczy, tak.
A te oczy! W takim charakterystycznym miejscu w Shibuya.
To nie jest na tym przejściu takim wielkim, tam tak.
Tak, ale oni tam wychodzą...
Wszyscy, którzy grali w Personę, wiedzą, które to było miejsce.
To całe wejście, to wejście tam, które jest wejściem do metra, to jest, to wejście nazywa się Hachiko. Tam stoi obok ten Pomnik psa Hachiko. Nie wiem, czy kojarzycie tą opowieść o Hachiko.
Możesz opowiedzieć opowieść.
Jak wrzucicie, no, znaczy teraz nie, no nie będę się teraz, o tym nakręcono filmy, to jest bohater narodowy i tak dalej.
No to tym bardziej powiedz, co to jest, na szybko.
I tam jest toaleta obok i ja wiem, gdzie jest ta toaleta, ja w niej byłem i znam to przejście. <laughs> To jest genialne, kiedy zaczyna się akcja filmu, bo tam się zaczyna akcja filmu tak naprawdę, akcja tej gry, tak?
Ze wszystkich rzeczy. Pamiętasz toaletę. No dobrze.
Oni w tej toalecie przenoszą się do tego świata.
Czy możesz mi opowiedzieć o piesku?
<laughs>
Są priorytety, zaraz wrócimy do świata gry i serialu.
Piesku, o pies, a wiesz co, ale to już jest historia, kurna, tak oklepana już i ty nie znasz.
Szybko. Czemu on jest tak... To jest... Ale...
A nie znam. O!
Może znam, może nie, może oni nie znają, chcą się dowiedzieć.
Jest taka rasa psów Akita, którą bardzo Japończycy kochają, ponieważ są bardzo inteligentne, są kochane i są wierne. A w Japonii wierność jest tak kulturowo bardzo mocno, bardzo cenioną cechą, tak? Wierność wobec swojego pana. Czytaj daimyo, który ci obciął łeb, jak byłeś zwykłym.
Dobrze, nie będę oglądał tego filmu. Czy ten film się źle kończy? Ta historia?
Jakiego filmu? Którego?
No, zakładam, że mówi o tym, o czym ty mówisz.
No Hachiko to jest tragedia.
Aaaa! Dobra, koniec, nie opowiadaj tego dalej.
I to zdarzyło się naprawdę.
O mój Boże.
To jest tak. Nie no, słuchaj, obejrzyj sobie nie, nie będę wam opowiadał, historia jest smutna. Okej?
Dobrze, ja wam opowiem, jak obejrzę.
W skrócie to ten profesor, właściciel tego pieska, umiera, a piesek dalej na niego przez długie lata <laughs> czeka
No Boże.
na niego na tej stacji.
<laughs> Chyba miałem coś ostrego na ten paróweczki. <laughs> O Boże.
Nie, dajemy radę. Dajemy radę. Dajemy radę.
Tego nie wiedziałem.
Mamy swojego Hachiko.
Ciekawe, czy to nie jest po prostu kopia tej historii wymyślona, żeby było.
A? No, bo trzeba to zbadać.
Nie?
A? A?
To teraz mnie zainteresowałeś, Joke.
A to mam pytanie, czy da się go zapiklować?
Wszystko da się zapiklować.
Wszystko da się zapiklować.
No. Powinniśmy zrobić te smażone kotlety schabowe piklowane. To jest podobno świetne. Co?
To jest pomysł.
No. To jest dobry pomysł. Wszystko można zapiklować. No dokładnie.
Wszystko można zapiklować, jak ma się odpowiednio duży pojemnik i piklowany nie stawia oporu.
Duży pojemnik.
Robili dwójkę do rzeki, to on wyrywał język. A pytanie, dlaczego był subtelny, nie w Japonii.
To było w Indiach? Okay.
I dlaczego subtelny? Ponieważ on ten język nie wyrywał przez usta.
O mój Boże.
Rozumiecie sytuację, czy nie rozumiecie sytuacji?
Aaaa.
To były pikle.
To było to. Co?
Ale to był wytypowany ochotnik. To był wytypowany ochotnik.
Wytypowany ochotnik. Czekaj, czekaj, czekaj. W ZSRR też byli typowani po prostu ochotnicy do wszystkiego.
To jest wytypowany ochotnik.
Armia Czerwona to była pełna ochotników.
I słuchajcie, i to jest, ale słuchaj, ale za to, słuchaj, za to po amerykańsku został bohaterem i my go odznaczymy. I my go odznaczymy. Może ten medal by mógł gorącym wypalić żelastwem.
<laughs> Możemy mu wypalić na plecach medal. Na pewno mu pomoże to w jego sytuacji.
Wypalimy. Ale będzie, słuchaj, będzie dumny, że jest bohaterem, czy nie będzie dumny?
No ja myślę, że...
Wszyscy Amerykanie są dumni, że są bohaterami.
Ale on już dawno nie żyje.
A skąd wiesz?
Bo nie wydaje dźwięku. Więc umarł. Nawet nie dyszy.
To będziemy go łatać.
No.
Będziemy go zaklejać.
Jak uda nam się go ożywić i zrobimy z niego Frankenkurczaka,
Będziemy tak. Zrobimy z niego Franka i będziemy go odznaczać. To tak się nie skończy. Ta tragedia nie może się tak skończyć, okej? Ona nie może się tak skończyć.
coś wymyślimy.
Nie może skończyć jak Hachiko.
On nie był wiernym kurczakiem.
Ale też go wypchali. Na koniec. Nie wiem, czy wiecie.
Medal Azji Tuhajbejowicza.
Medal Azji Tuhajbejowicza?
Tak.
Słusznie, tak, faktycznie.
Słusznie, tak. Bo kto jak i nie on wie o...
Medal Azji Tuhajbejowicza. Ale też miałem to przed programem gdzieś tam, kurczę, z tyłu głowy, że to jest coś, wiesz, tutaj też i do naszej tradycji to nawiązuje. Nie tylko Vlad Palownik, ale i Tuhajbejowicz też skorzystał z tej...
Mogłem wydrukować zdjęcie i tego, i tego.
Można powiedzieć, że... A słuchajcie, można powiedzieć, że Azja to był naprawdę nadziany facet?
Azja się napalił.
Azja się napalił, tak.
Tak, no i co?
Bo ta, ale to w ogóle tak, bo potem jeszcze go fajczyli.
No.
Czyli kurczę, nie dość, że nadziany facet, to się jeszcze napalił. Jar Jar Adolf Pikler. To nawet brzmi dostojnie. To nawet brzmi dostojnie.
No. No. Trzeci. To jest pierwszy. Być może gdybyśmy znaleźli taki gigantyczny słój. <laughs>
O, kusisz?
Taki wielki.
Kusisz? Czy ja wiem?
Nie, szczerze mówiąc, w ogóle do momentu, w którym nie zobaczyłem tego, co jest w tym słoiku, to dla mnie było to w 100% jednoznaczne.
Ty to może...
A teraz jest kurwa...
Ty, ale czekaj, skoncentruj się, skoncentruj się, skoncentruj się.
Tak.
Chyba nie powinienem do tego jednak dolewać sosu sojowego.
Przecież to by wyglądało.
Sam to sobie zrobiłem! Sam to sobie zrobiłem!
<laughs> Przecież to jest najgorsza rzecz. Przecież to będzie wyglądało jak...
Sam to sobie zrobiłem! Boże!
Fu, fu. To będzie miało, wiesz, że to będzie miało ten kolor.
Nie, muszę to wyrzucić z głowy.
To będzie miało tego kolor.
Nie, może i to się ciągnęło i będzie brązowe, nie, i będzie na jajkach, nie, nie.
Tylko będzie się ciągnęło. O Jezu, robimy to na za tydzień.
Nie, wiecie co, jesteście obrzydliwi, idźcie do domu.
Tak, nie wiecie co? Nara. Nara, do widzenia.
Kończymy, nara, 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 nara.
To już jest koniec. Nie wiem, jak się wyłącz. End. End.